W tym zadaniu musimy wykazać, że dla każdej liczby dodatniej x prawdziwa jest następująca nierówność. Napiszmy nasze założenie, ono jest bardzo ważne, że x są liczbami dodatnimi, czyli większymi od zera. To jest nasze założenie, przy takim założeniu rozwiązujemy tę nierówność. Skoro wiemy, że x to liczba dodatnia, to możemy spokojnie pomnożyć tę nierówność stronami przez x. Gdybyśmy tego nie wiedzieli, to to byłoby ryzykowne działanie, bo gdyby x było ujemne, to znak nierówności musielibyśmy zmienić na przeciwny, a gdyby było równe 0, to w ogóle byśmy otrzymali coś złego. Nie możemy mnożyć nierówności stronami przez 0, czyli tak musielibyśmy zrobić takie założenie. Ponadto dodatkowo tu mielibyśmy dzielenie przez 0, także i tak byśmy musieli założyć, że x jest różne od 0. To założenie gwarantuje nam bezpieczne pomnożenie nierówności stronami przez x przez liczbę dodatnią. Znak na pewno wtedy nie zmieni się na przeciwny, a po lewej stronie zamiast x otrzymamy x kwadrat plus w tym ułamku mianownik skróci się z x, przez który mnożymy i otrzymamy sam licznik, czyli plus 1 minus x, a po prawej stronie 1 razy x to x. Przenosimy x na lewą stronę, czyli inaczej mówiąc odejmujemy od obu stron nierówności x i otrzymujemy x kwadrat plus 1 minus x minus x, czyli minus 2x, większe bądź równe 0. No i co możemy powiedzieć o tej nierówności? Ona już jest prawie na pewno prawdziwa. Lepiej moglibyśmy to zobaczyć, gdybyśmy przestawili miejscami te dwa wyrazy, czyli napisali sobie najpierw minus 2x, a potem 1. Teraz możemy zauważyć, że po lewej stronie stoi wzór skróconego mnożenia. Możemy to wyrażenie wzorem skróconego mnożenia zwinąć w kwadrat różnicy dwóch liczb. X minus 1 do kwadratu. I pytamy się, czy to jest większe bądź równe 0. No i oczywiście tak, ponieważ kwadrat dowolnej liczby rzeczywistej jest większy bądź równy 0. No i takim komentarzem możemy zakończyć nasz dowód. Przekształciliśmy naszą nierówność do takiej nierówności równoważnej, o której z całą pewnością możemy powiedzieć, że jest prawdziwa.